Leśna maczeta.
Drwal numer... Drwal numer jeden.
Dla leśnych kiboli.
Oj.
O, proszę, tu trzymaj,
Człowiek lasu.
No, teraz idziemy zdobyć pożywienie. To ostatnie oszczenie. Od spodu. Oj, to taka niewygodna. Nie za bardzo jeszcze tyle. A, coś by ja mu winąć jeszcze trzeba. O. A. Konan porwali. Potem.
No bez typety.
Jakie szamury.
Zostaw te drzewka, kurwa mać, bo ci pierdolę w kadł.
Nie wiem, tylko przycinam mi końcówki.
Zostaw mi te drzewka. Zostaw drzewka.
Dobre, nie?
Zostaw drzewka.
No widzisz, jakby można głowę niewiernym ścinać. <laughs> Idziemy na łowki.
No idź.
No to wszystko wypłoszyło. Że baba sobie poluje.
Idzie, może se babę upolujesz, kurwa mać.
O, jaka to stoi. Tak lekko, tylko tak z drugiej strony, tak żeby jej łba nie usiąść, tak pyk. <laughs>
Idzie babę sobie upolujesz, kurwa.
Tylko ciągnąć za włosy, nie za nogi, bo piachu naleci.
Idź babę sobie upolujesz.
Kiedyś to było życie proste, nie tak.
Idź sobie, kurwa mać.
TikToki, Facebooki, a jeszcze kiedyś to wziąłeś patyka, zrobiłeś maczetę i...
Idź. Babę upolować, kurwa mać.
Tak.
Powiedziałem ci, zostaw mi te drzewka, kurwa mać, a ten...
No, albo na mecz można jeszcze. Ja by dopracował taką lepszą końcu. <laughs>
Kurwa mać, albo mi zaczęli te drzewa, albo je wezmę co innego, kurwa mać.
To co mam cię?
Hasze.
Gdzie można? Jeżynę, pa.
Gdzie?
A też można sterować flag. Dobre. A. Trochę by trzeba naostrzyć. Jeżyna twarda.
A nie znalazłeś tam?
No.
Szukaj, może babę znaleziesz tam.
Może grzyba.
Babę chciał znaleźć.
A, chuj. Aj. Baba Jaga.
Babę chciałeś znaleźć tam.
Skrzydlika chaty.
Babę chciałeś tam znaleźć, kurwa mać.
To jest baba. Gdzie tu baba?
A chuj wie.
Rusałkę leśną.
A być może. Twoje słowa.
To się śmieje. To.
Zostaw mi te drzewa.
Tarzan. <laughs>